Witam 14 lipca 2013 w Hajnówce u mistrza klubu lotów dalekodystansowych Mikołaja Moroza. Cześć, Mikołaj.
Cześć, cześć.
Jesteś zwycięzcą lotu z Bergen pierwszego w czwartej strefie, dystans ponad 1300 km. Przyjechaliśmy do Ciebie prawie 800 km, by pooglądać Twoją hodowlę i dowiedzieć się, w jaki sposób osiągasz te sukcesy. Na jakich gołębiach zabazowałeś, jak się nimi opiekujesz. Pokażesz nam swoją hodowlę i miło z Tobą tu pospacerujemy. Później natomiast oprowadzisz nas po wieży, po Puszczy Białowieskiej, poglądamy żubry i tak dalej. Przy okazji już dziękujemy za miłą gościnę. Jutro spotykamy się z grupą hodowców tutaj z Hajnówki, robimy grilla i tam będziemy kręcić klipy i opowiadać sobie o gołąbkach. Widzę, gołębniczek masz estetyczny, bardzo ładny, bardzo nowoczesny. Widzę, to jest nowa inwestycja twoja.
Tak, tak. Trochę kosztowało, ale opłaciło się, bo wyniki się poprawiły.
Ale ma wygląd automatycznie, czyli on jest zdrowy, ten gołębnik. Zaproś nas do środka, zobaczymy, jak to wygląda wszystko.
Proszę bardzo.
Czyli na lato widzę te drzwi zasiatkowane, tu masz otwarte. Czyli całą noc.
Całą noc. Tak.
Czyli teraz w tym okresie letnim jest to bardzo dobra wentylacja. Przewiew, suche, świeże powietrze. Proszę. No, opowiadaj o tych gołębiach, na jakich zabazowałeś, i ile lat temu zacząłeś tą hodowlę.
No, zacząłem hodowlę od pierwszej klasy podstawówki w ogóle. No, a do związku się zapisałem w 1996 roku. No i od razu zaczęły się sukcesy. Bo tylko się zapisałem, to od razu zostałem mistrzem sekcji Hajnówka, 19. przodownik młodymi w oddziale Białystok. I potem cały czas co roku były sukcesy. Pucharów mam też sporo zdobyłem. No i
Czyli od początku swojej kariery miałeś ten dryg hodowcy, dryg obserwacji
mam, coś w tym jest. Po prostu kocham te gołębie i chodzę dużo.
i one się odwdzięczają tym samym, po prostu szybko wracają do domu.
Tak, i po prostu mam miłość do gołębi.
Czyli ta koegzystencja z przyrodą.
Tak dbam, jak to się mówi, jak dba się o kobietę. Trzeba z miłością, z czułością.
Bardzo dobrze żeś to zauważył. Pierwsze gołębie nabyłeś tu od miejscowych hodowców, podejrzewam.
Pierwsze gołębie nabyłem od świętej pamięci Kaczmarka z Marciszowa z Jeleniej Góry.
Aha, no to był u nas wybitny hodowca wówczesnych lat.
Tak, tak, mistrz Polski. No, o, potem spotkałem Kolega Tosnowca. Od niego nabyłem, tam były stichelbauty, potem jaskółki. To mam te gołębie, bardzo dobrze mi się sprawują w lotach. Są szybkie, szczególnie pod wiatr i w deszczowe pogody.
Czyli tutaj te czerwone i płowe to są z linii tych jaskółek.
Tak i ta niebieska samiczka to jest w oryginalnym twoim gołębiu. Ma na 9 wkładań ma w klubie u nas 7 konkursów.
Czyli ona z linii... Czyli ona z tych sztykielbautów od Furgoniego się wywodzi.
Tak, tak.
Czyli te gołębie tu w tych warunkach...
Tak. Połowy też jaskółek się wywodzi.
Czyli one tu ugruntowały swoją pozycję, już walczą, bojują.
Tak, tak, tak.
I z tego co wiem, to nie oszczędzasz ich w lotach.
Tak. Nie, nie, nie.
Tutaj nie ma pieszczenia.
Cały program lotowy lecę.
Cały program lotowy. No i najdłuższym lotem był ten lot z Bergen.
Tak, tak.
1300 km w ramach klubu lotów dalekodystansowych, gdzie zdobyłeś pierwszą nagrodę.
Tak.
Tutaj lotujesz metodą gniazdową, z tego co widzę.
Tak, tak. Było tyle lat od początku i to mi wychodzi. Nic nie zmieniam.
Czyli system, który zdaje egzamin, nie widzisz potrzeby, żeby go zmieniać.
Nie. Nie stosuję żadnych specyfików. Po prostu woda ze studni tylko i wyłącznie.
Czyli tutaj, no aha, to twoja ta tajemnica, to jest ta woda.
No po prostu nie daję żadnych witamin, bo to nic nie daje. Jednego roku spróbowałem i nic nie wyszło.
Czyli naturalną metodą, opieką lotujesz.
Tak, tak, karma taka normalna pszenica i kupuję karmę z tych firm. Dodaję to, mieszam i...
A, czyli te specjalistyczne mieszanki używasz.
No grit, normalny grit i witamina. To po prostu jest witamina dla kur.
Aha, i to wystarcza, czyli one już tu przez generacje nabyły tą właściwą tą odporność.
Tak. Tak, tak. No i po prostu cecha jest ich, że są bardzo powrotne, zawzięte.
Czyli z tego co mówisz, szczególnie loty pod wiatr im tutaj siedzą. Czyli tam uwidaczniają te swoje cechy tej walki, waleczności.
Tak, tak. Tak, tak, tak.
I tu, jak mówisz, te jaskółki szczególnie, gdy ze wschodu wiatr podwieje nad Białorusi, to one w ten czas
Tak. No mam te roczne gołębie, te jaskółki, to zaliczyły w tym roku 2 razy 550 km.
500 kilometrów, tak?
550. Dwa razy były, tak.
Aha, roczniaki.
W sumie zaliczyły 8 lotów, w tym 550. Dwa razy. Tak.
Uuu, no to super.
No.
Tak, ten gołębnik rzeczywiście tutaj jest idealnie zrobiony. Tutaj dobrze wentylowany, suchy, on jest na rusztach.
No tu wczoraj wrócił gołąbek. Po 2 latach nieobecności. Zginął mi jako młody. To jest syn tej niebieskiej. Z gołębi Ryszarda Tosnowca.
O! Czyli nie odda tego ringu nikomu. Zawsze wróci.
Po 2 latach przyszedł. Wczoraj.
Tak, są szczególnie urodziwe te gołębie.
No to są gołębie te, co młodymi leciały z Berlina. To jest roczek, to co był na wystawie, tam niebieski.
Czyli młodymi leciałeś lot Berlina. O, to niesamowite. To jest dystans około...
700 kilometrów.
Czyli lot młotkami 700 km i między innymi mówisz ten pstry gołąbek.
Tak, to był na wystawie we Wleniu wystawiany.
A, czyli z klubu lotów długodystansowych.
Tak. I ta niebieska też samica była w Berlinie. Też była prezentowana na wystawie we Wleniu.
Czyli gołębie młode 700 km, no to już jest wyczyn, że sobie poradził.
Tak. Teraz były lotowane jako roczne też.
A i co? Jaki efekt?
Sprawuje się super.
Super, czyli ten lot 700 gołębie młodych nie zrobił im uszczerbku na zdrowiu, a wręcz odwrotnie, wyselekcjonował jeszcze już te dobre gołębie.
Nie, nie, nie. Nie. Tak, tak.
Czyli tutaj obraz jest jednoznaczny. Te gołębie non-stop idą do kosza.
Tak. Co miało zginąć?
Tu nie hodujesz gołębi na piękno, na krasę, na rodowód, nie.
Co miało zginąć to... Nie, nie, nie.
Tylko one same bronią, walczą o pozycję w gołębniku.
Nie. Tak. O, i ten gołąbek niebieski to jest synem, można się powiedzieć, to wnukiem jest oryginała Płowego twojego, Tosnowca. I teraz był 3 razy pierwszy na Gołębniku. Konkursy wali. Teraz znowu w niedzielę, z odległości 550 zrobił konkurs. To jest tak, to wnuczek Płowego oryginała Tosnowca.
Czyli te gołębie dziedziczą te cechy.
Tak, tak.
Te zakupione gołębie to nie było wyrzucone pieniędzy w błoto, tylko one po prostu potwierdzają te walory nie dość lotowe, że zdobywają pierwsze nagrody, ale również, że dziedziczą, czyli dzieci, wnukowie również potwierdzają swoją klasę.
Nie, nie, nie. Tak, tak. Tak, to klasa. Oczywiście. Jestem bardzo zadowolony. Jest ich niemało. U mnie tu garsteczka z gołębi, ale
Czyli masz niedużą hodowlę w sumie,
ja nie hoduję na ilość, tylko na jakość.
ale są już wyselekcjonowane i to sprawia największe zadowolenie.
Tak. To też już jaskółek, półek. Tam następny na górze.
Czyli z tej niewielkiej grupy, co zakupiłeś, co zainwestowałeś, tutaj rozmnożyłeś, rozhodowałeś je, no i dają ci te efekty właśnie, o których marzyłeś, po prostu, żeby tutaj brylować wśród miejscowych hodowców dobrym materiałem hodowlanym.
Tak, tak, tak. No i sprzedałem młode gołębie dla kolegi do działu Choroszcz. I gołąb jako roczniak z lotu w Niemczech był pierwszy w oddziale z mojej gołębi.
A, no to znowu potwierdza to klasę tych gołębi, że już oddane do innej hodowli również potwierdziły.
Tak. Sprawdza się tam. Jako rocznik pokona rocznik 900 km zrobił. Z mojej gołębi.
Czyli tutaj jednoznaczna odpowiedź jest gołębie klasowe, z dobrego źródła.
Tak.
One bronią się w każdych warunkach. No oczywiście trzeba spełnić no, pewne tu podstawy. Zdrowy gołębnik, no i hodowca. Hodowca, który kocha przyrodę, kocha gołębie, serce, ma zmysł obserwacyjny.
Serce wkładać. Tak.
Gołębie nie są eksploatowane zbyt mocno, są przygotowane, prawidłowo odżywione i mają w ten czas szansę.
Tak. Tak. Karmy mają no stop. Nie ma tam, że ja im reguluję karmę. Całe, pełne karmniki.
Aha, czyli one po prostu
Ile im trzeba, tyle sobie jedzą.
same sobie tutaj jedzą i nie są zatłuszczone.
Nie są zapasione. I są normalne.
Czyli tutaj znowu selekcja. Te łakome, te zatłuste poginęły na lotach po prostu.
Odpadają.
A zostały tylko gołębie, które mają ten dar swój natury, tej odporności.
Tak, tak.
I one tutaj no świetnie jest to pooglądać. Tutaj jak to sobie hodujesz. W trudnych tych już wschodnich tu warunkach, gdzie
Tak, tu zimy są do 40 stopni nawet.
i one tutaj muszą sobie jakoś radzić. Czyli te gołębie, one są, jeszcze raz powtarzam, walory powrotnolotowe, dziedziczne i uodpornione są.
Zawziętość.
One są prowadzone ekologicznie, te gołębie.
Nie daję żadnych właśnie,
Żadnych antybiotyków nie otrzymają. Oczywiście tylko szczepienia ochronne.
tylko młode.
Tylko młode szczepi.
Starych nie szczepię. Tylko młode szczepię.
Czyli one nabyły właściwą swoją odporność i dzięki temu zdolne są pokonywać, tak jak ta samica z Bergen 1300 km, czy młode z Berlina 700 km.
Tak. Tu z kolei pokażę tego mego asika. To jest też gołąb z oryginału Ryszarda Tosnowca. Ma szósty, siódmy rok, 6 lat. I cały program lotowy, 2 razy Schwerin, 2 razy Lubeka, 2 razy Hanower zaliczył, nie licząc polskich lotów najdalszych.
Czyli...
Zawsze jest pierwszy, albo jego syn pierwszy, tak się rywalizują ze sobą. O. Miał być włożony na ten lot Bergen, ale myślę, trochę chyba, że formy nie ma.
Wolałeś zaoszczędzić go.
I włożyłem go tam ostatni lot, był drugi. Po prostu tak trochę patrzę.
Aha, aha. Czyli oszczędnie też to szastasz siłami swoimi, żeby nie było jeden, że
No, lepiej mniej, ale żeby efekt był. Nie sztuka włożyć 30.
i zgubić przy tragicznym locie, jak rozłożyć siły po prostu.
Tak, tak, włożyć, tak. Tak.
No super to.
I teraz będę wkładał lot Słubice 616 km.
Czyli teraz sobotę wkładacie na Słubice i w niedzielę będziemy czekać tutaj u ciebie na przylot tych gołębi i zobaczymy, jak ten gołąbek sześcioletni spisze się na locie ponad 500 km, 616 km, czyli lot typowo średniodystansowy.
No. A ten gołąb pójdzie też, tak. No. 616. Tak.
Zobaczymy. No cóż, w tym momencie tutaj...
No i samiczkę jeszcze.
Tak, proszę.
To jest samczyk. Chodź, chodź.
A czy stosujesz jakieś herbaty z ziół, gotujesz coś?
Kupuję belgijskie te herbaty, te w litrowych butelkach.
Aha, aha.
To tak oto dodaję.
Aha.
A żadnych tam takich innych wynalazków to nie.
Aha, tylko czyli woda ze studni plus herbatka oczyszczająca.
Tak, tak.
I to jeszcze miałeś pokazać tutaj tą samiczkę.
To samiczkę. To jest bardzo spokojna samiczka. O. O. O.
Aha, czyli tu wyczyn 1300 kilometrów.
Ta samiczka przyleciała z lotu Bergen jako pierwsza. Numer można 74 62. Czteroletnia samica. O, to wywodzi się to właśnie z Fulgonik Ryszarda Tosnowca. Plus krzyżówka Kaczmarek.
Kaczmarek, świetnie.
O.
Świetnie. Także hodowla jest bardzo ładnie utrzymana.
No, bardzo spokojna. O. No,
No, ona ciebie zna, ona tutaj cieszy się, że ciebie widzi.
no malutka. Tak, malutka.
No i dlatego te gołębie powracają nawet z najdalszych odległości.
Tak, tak, mała.
One tutaj kochają ten gołębnik, kochają hodowcę.
Mała, chodź, malutka.
I na tym polega te przywiązanie do gołębi, by dawać im maksymalną radość swoją.
Tak.
One się odwdzięczają potem.
Tak, tak.
To nie sztuka trzymać masę gołębi i nie dać im tyle.
Dobroć odwdzięcza się dobrocią.
Tak, czyli być pozytywnie nastawionym i w ten czas ostatni rzut oka na nie.
Piękna samiczka.
My tu nagramy jeszcze klip na wkładaniu gołębi, potem będziemy oczekiwać na przylot tych gołąbków.
Piękna samiczka. Dobra. O, to wszystko moje gołębie.